Ojejku! Jak to powiedzieć po angielsku? No właśnie, są różne formy takiego zdziwienia się, zaskoczenia, czasem podkreślenia naszych emocji. A, jeszcze jedno, jak się mówi? Oh my god czy oh my gosh? Możesz już teraz typować, która wersja jest poprawna. Natomiast tematem tego odcinka będą właśnie takie westchnięcia, okazanie naszego emocjonalnego zaskoczenia i inne tym podobne sytuacje, w których w języku polskim moglibyśmy powiedzieć o jejku, o Jezu, o Boże, o kurcze i wiele, wiele innych możliwości. Zatem zacznijmy od tego oh my god, czyli sytuacji, w której tak naprawdę my mówimy w języku polskim o Boże albo o mój Boże. To pasuje do bardzo wielu sytuacji. Zaskoczenie, o mój Boże, coś wspaniałego. Jakieś zniesmaczenie? O Boże, weź to ode mnie. Coś, z czego się cieszymy. O Boże, jakie to piękne. No właśnie, i ci bardziej religijni już teraz mogą czuć taki niesmak, że trochę nadużywam tego słowa. I tak samo działa to w języku polskim. Dlatego zamiast oh my god mówią niektórzy oh my gosh, żeby to było takie bardziej nieinwazyjne. Tak, osoby nieco bardziej religijne mogą powiedzieć oh my gosh, bo nie jest to blasphemy. Nie jest to niczym bluźnierczym. My też możemy powiedzieć o Boziu. O Boziu, co tam się stało? Prawda? I nie jest to takie bezpośrednie o Boże. So, oh my god and oh my gosh, both of these two are okay. And they mean the same. Czasem możesz też usłyszeć, jak ktoś mówi oh boy, gdzie nie ma do czynienia tak naprawdę z żadnym boy, czyli chłopcem. Mogą dwie dziewczyny ze sobą rozmawiać. Jedna się drugiej na przykład chwali. He proposed to me. A druga odpowiada oh boy. Albo na przykład ktoś jest disgust. Oh boy. Give it away. No i u nas też przecież powiemy najróżniejsze o jejku, o kurcze, o cholera, o panie. I jak to działa? W zależności od kontekstu, od sytuacji to będzie wyrażać jakieś podkreślenie naszych emocji. Takie zaskoczenie, zdziwienie, może czasem zdenerwowanie, zniesmaczenie też czasem. Kolejne słowo, czyli dear, to słowo dear to jest taki mój drogi, moja droga. Oh dear. I mam wrażenie, że to jest takie nieco bardziej brytyjskie. Amerykanin powiedziałby pewnie coś w stylu oh dear, oh dear, oh dear. Nie pomylić ze słowem deer, czyli jeleń lub też jelenie. I to słowo pełni dla odmiany taką samą funkcję. Oh dear. Zaskoczenie? Oh dear. Did he really say that? Oh dear, I'm so impressed. I wiele, wiele, wiele innych możliwości. No i nie mogło też zabraknąć tego słowa, którego no, nie mogę, nie powinienem, nie wypada go tu wpisać w całości, bo choć to słowo nie wydaje się takim dużym wulgaryzmem u nas w języku polskim, no nie jest to najbardziej eleganckie słowo, tak w języku angielskim mam wrażenie, że ono jest większym wulgaryzmem niż u nas, niż jego odpowiednik u nas w języku polskim. I to słowo, co ciekawe, Tony dał taką wskazówkę, jak je można wymawiać. Znasz polskie słowo zeszyt? No to to jest właśnie odpowiednik tego słowa. Ta druga część tego zeszytu. Bo jak wiesz, to nie jest sheet, czyli jakiś arkusz, czy na przykład prześcieradło. Tam mamy wyraźne y i to o zeszyt. To jest takie właśnie o kurka wodna, o kurcze pieczone. Nie jest to najlepszy zwrot na podkreślenie emocji, na przykład przy Niedzielnym obiedzie. Czterolatek w towarzystwie babci też raczej nie powinien tego używać. Natomiast usłyszysz to z pewnością i być może Ty też tego użyjesz w rozmowie z native speakerami czy z innymi obcokrajowcami. I w zależności od sytuacji może to wyrażać całą gamę emocji. Oh my gosh, we gotta finish the episode. A jeżeli podobał Ci się ten materiał, to mam do Ciebie ogromną prośbę, udostępnij go, być może ktoś z Twoich znajomych też uczy się angielskiego, dla mnie będzie to ogromny plus, ale to też wróci do Ciebie, bo nagram jeszcze lepsze materiały, so thank you for your time and see you next time, bye bye!